Szanowni Państwo, już najbliższy weekend, 7-8 czerwiec 2025, 25. Mazowieckie Dni Rolnictwa w oddziale Poświętne w Płońsku. Serdecznie Państwa zapraszam, a mamy co pokazać. Na 26 hektarach pól doświadczalnych ponad 1140 poletek doświadczalnych. Zboża, rzepaki, buraki, kukurydza, ziemniaki, rośliny strączkowe. Naprawdę warto u nas być i zobaczyć, co na tych polach mamy, jaką technologię stosujemy. Również, proszę Państwa, oprócz pól doświadczalnych zapraszam na wystawę maszyn rolniczych i całą tą otoczkę związaną z rolnictwem. Ponad 300 firm w tym roku zaprezentuje się na naszej wystawie. Oprócz tego, Szanowni Państwo, konkursy dla dzieci, dla młodzieży, wystawa zwierząt hodowlanych. Naprawdę warto u nas być. Najbliższy weekend zapraszam do Poświętnego.